Południe naszego kraju nawiedziła powódź. Sytuacja w wielu miejscach jest dramatyczna. Wiele dróg krajowych, wojewódzkich, powiatowych i gminnych jest zamknięta. W tym krótkim materiale powiem Wam, jak wygląda sytuacja na dziś, czyli siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na godzinę siedemnastą. Cały czas wszystko się zmienia i możliwe, że za kilka godzin lub dni omówione odcinki będą już otwarte. Zamknięte trasy będę omawiał po kolei według województw. Zaczynamy od województwa śląskiego. Autostrada A jeden na południu naszego kraju jest przejezdna, ale po czeskiej stronie autostrada D jeden w okolicy Bogumina i Ostrawy jest zamknięta. Więc jak ktoś jedzie w stronę Ołomuńca i Brna lub z powrotem, to należy jechać objazdami przez Ostrawę. Co ciekawe, kilka dni temu jechałem tym fragmentem, wracając z meczu z Chorwacji i nie spodziewałem się, że kilka dni później żywioł spowoduje aż tak duże zniszczenia. Droga krajowa numer siedemdziesiąt osiem z Olzy przez Chałupki do mostu granicznego była jeszcze dziś zamknięta, jednak po południu ten fragment został udostępniony. Tak więc jest to na pewno alternatywa w dojeździe do i z Czech. Przechodzimy do województwa opolskiego, gdzie zamkniętych głównych tras jest dużo więcej. I tak, zablokowana jest na bardzo długi okres droga krajowa numer czterdzieści w Głuchołazach. Była tutaj rozpoczęta budowa nowego mostu i funkcjonował most tymczasowy. Oba obiekty zostały jednak porwane przez nurt rzeki. Objazd został wytyczony lokalnymi trasami przez Biskupów, Markowice i Bodzanów. Niestety ten objazd będzie funkcjonował bardzo długo. Zamknięta jest droga krajowa numer czterdzieści pięć z Krapkowic w stronę Kędzierzyna-Koźla. Trasa jest zablokowana przez podmycia i uszkodzenia jezdni. Odcinek można objechać albo autostradą A cztery, albo drogą wojewódzką numer czterysta dwadzieścia trzy. Zamknięta jest droga krajowa numer czterdzieści sześć od Pakosławic do Malerzowic Wielkich. Trasa jest zablokowana z powodu wysokiego stanu wody w okolicy mostu nad Nysą Kłodzką. Droga łączy Opole z Nysą. Zamknięty odcinek możemy objechać drogami wojewódzkimi czterysta pięć i czterysta sześć. Duże kłopoty są obecnie na obwodnicy Opola. Nie przejedziemy po fragmencie nad Odrą, gdzie trasa stanowi wspólny przebieg dróg krajowych numer czterdzieści pięć, czterdzieści sześć i dziewięćdziesiąt cztery. Objazd został wytyczony ulicami miasta. Widać doskonale na mapach, jak bardzo wzrósł przez to ruch w mieście. Nie ma przejazdu po drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery we wsi Skorogoszcz pomiędzy Brzegiem a Opolem. Zamknięty fragment możemy objechać albo południową stroną, czyli przez autostradę A cztery, albo po stronie północnej po drodze wojewódzkiej numer czterysta pięćdziesiąt siedem. Przechodzimy do województwa dolnośląskiego. Zamknięta jest droga krajowa numer trzy w Jeleniej Górze, czyli Aleja Jana Pawła drugiego. Objazd został wytyczony ulicami miasta, co spowodowało gigantyczne korki w mieście. Na mapach można zaobserwować, że sytuacja w mieście jest zła. Udało się częściowo odblokować długi fragment D K trzydzieści trzy z Kłodzka przez Bystrzycę Kłodzką do granicy państwa w Boboszowie. Ten odcinek z racji uszkodzeń był zamknięty od kilku dni.
Nie ma przejazdu po drodze krajowej numer trzydzieści dziewięć ze Strzelina do Wiązowa. Objazd jest możliwy po drodze wojewódzkiej numer trzysta dziewięćdziesiąt sześć oraz przez autostradę A cztery. Duże kłopoty na D K dziewięćdziesiąt cztery w Bolesławcu. Z uwagi na wysoki stan wody w rzece Bóbr zamknięty został most. Objazd poprowadzony został przez autostradę A cztery. Istnieje możliwość objazdu ulicami miasta, ale trzeba wtedy przejechać przez bardzo wąski tunel pod linią kolejową. Widać, że korki w mieście są ogromne. Przechodzimy do województwa lubuskiego. Tutaj mamy jedno utrudnienie na drodze krajowej numer dwanaście w Szprotawie. Zamknięty jest fragment przy rzece Bóbr. Objazd możliwy drogą lokalną. Na koniec wrzucam Wam to, co się działo dziś na drogach wokół Wrocławia. Jest to prawdziwy Armagedon. Nie wiem, jak długo będziemy jeszcze czekali na jakąkolwiek decyzję w sprawie przebiegu autostrady A cztery. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się tam na południu. Pozdrawiam, Radek.